Jest dzisiaj ze mną założyciel pierwszego klubu darterskiego w Opolu, klubu Dart Max, Piotr Zmuda.
Witam serdecznie.
E, To tak, skąd i kiedy wziął się pomysł na założenie Dart Club Max Opole?
Skąd się wziął, tutaj ciężko mi powiedzieć. Legendy mówią, że już bardzo dawno temu yy, grający zawodnicy yy, mówili o takim klubie, że jest potrzebny klub z takiego naprawdę yy, jak to się, pierwszego zdarzenia. Yy, graliśmy jak dotychczas yy, w klubie, który udało się zmieścić osiem tarcz. Jednak na, na naszą społeczność, która ciągle rośnie, jest to bardzo mało i te turnieje trwały po prostu długo. Tutaj jesteśmy w stanie pomieścić naprawdę o dwa, trzy razy więcej osób. Mamy szesnaście tarcz, pełne oświetlenie. I to właśnie dużo osób sugerowało, żeby to otworzyć. Stwierdziliśmy w, dwój, w trzy osoby tak naprawdę, że trzeba to zrobić i to zrobiliśmy.
A mniej więcej taka data? Mniej więcej. Rok.
Rok to był na pewno ten rok i wydaje mi się, że to nie trwało więcej jak trzy miesiące temu.
Czy brak podobnych miejsc na Opolszczyźnie, no bo poza Opolem chyba nie ma takiego klubu darterskiego.
Mm. Powiem tak, no to na skalę Opola jest na pewno pierwszy taki klub z taką ilością tarcz. Na skalę Opolszczyzny raczej też, z tego co wiem. Najbliższy chyba jest w Częstochowie, gdzie ostatnio odbywały się mistrzostwa.
Jak długo trwały przygotowania? Te trzy miesiące, tak? Czy jeszcze od pomysłu właśnie do zrealizowania?
Od, od pomysłu, od pomysłu do zrealizowania no niedużo czasu minęło, aczkolwiek no trochę szukaliśmy tego lokalu. Znaleźliśmy, podpisaliśmy umowę. Dużo było naprawdę pracy. No ale wtedy tak naprawdę od podpisania umowy minęły dwa miesiące.
Czy możesz opowiedzieć, jak będzie wyglądała, o ile będzie taka współpraca ze Steel Dart Opole, ponieważ no wcześniej no to była to jedyne takie miejsce w Opolu, gdzie właśnie był taki ala klub darterski. Czy będą jakieś turnieje, że będzie jakaś współpraca turniejowa, czy coś w tym stylu?
No, jak najbardziej tutaj wiążemy bardzo, mm, naszą przyszłość bardzo wiążemy ze Stowarzyszeniem Steel Darta w Opolu, ponieważ tak naprawdę bez nich tutaj yy, nie istnielibyśmy, tak? No, po, pomogli nam w ustawieniu wszystkiego tutaj, w wypożyczeniu tarcz.
Jak na początek, no i, i, i no bez tego stowarzyszenia tak naprawdę nie ruszylibyśmy z tym klubem.
Klub znajduje się przy ulicy Kieleckiej dwanaście. Czy co, co zadecydowało o wyborze?
No tak naprawdę zadecydowała cena. Cena i, i lokalizacja jest w miarę fajna. Wielkość oczywiście tego obiektu, bo, bo chcielibyśmy tak jak, jak najwięcej osób, żeby grało. No i zaplecze jest fajne, także jest to dobre miejsce.
I jakie będą klienci, gracze mieli udogodnienia właśnie poza samą grą?
Poza samą grą, tutaj to jest, staramy się tutaj, żeby to by wyglądało tak, że to jest klub naprawdę sportowy. Będzie oczywiście bar ogólnodostępny. Będzie wystawa naprawdę bardzo fajnych koszulek, które dostaliśmy od pana Przemka, którego serdecznie pozdrawiam. Będą dwa telewizory, będą wyświetlane mecze. Stricte sportowy, sportowa atmosfera i, i sportowy klub.
Skąd wzięła się nazwa Dart Club Max? Czy to jakieś szczególne znaczenie ma, czy tak zostało wymyślone tak, tak o?
Dart Club Max. Powstała ta nazwa tak po takiej burzy mózgów członków tutaj naszych. Tak naprawdę zależało nam na tym, żeby ta nazwa była krótka i wiązała się z dartem.
Mhm.
Max to jest w żargonie darterskim maksymalna ilość punktów, tak? Czyli trzy razy potrójna dwudziestka, na to się mówi właśnie max. I to tak naprawdę nawiązuje do tego.
Planujecie prowadzić jakieś treningi, ligi bądź turnieje, albo nawet jakieś, nie wiem, Mistrzostwa Polski, Opola, albo coś większego?
Treningi jak najbardziej, tutaj też z wcześniej wspomnianym panem Przemysławem Wilanowskim chcemy nawiązać współpracę. Jest to udokumentowany trener organizacji światowej, także tutaj będziemy mieli naprawdę trenera z pierwszego zdarzenia. Turnieje będziemy organizować tak naprawdę co sobotę razem z Stowarzyszeniem Steel Darta w Opolu. W miarę możliwości i, i jak będziemy się rozwijać, chcielibyśmy mistrzostwa klubu na pewno.
Mhm.
Na pewno będzie liga. Na mistrzostwa Opola, z racji, że na jednych już byłem, ten klub jest za mały, ponieważ Tam jest potrzebne około siedemdziesięciu tarcz, także z tego co wiem, to już mamy decyzję, że będą się odbywać w przyszłym roku w tym samym miejscu co w tym roku, czyli w restauracji Żwirek, ale turnieje takie na skalę Opolszczyzny, czy mistrzostwa klubu, czy mm, turnieje międzyklubowe jak najbardziej tutaj będą rozgrywane.
Czyli w tym wypadku Steel Dart przeniesie swoją siedzibę tutaj, czy to będzie dalej siedziba ta przed powstaniem klubu?
Stowarzyszenie Steel Dart.
Tak.
Tak naprawdę no, oni po prostu zmieniają tylko miejsce grania, ponieważ jest tutaj więcej tego miejsca, więcej tarcz.
Czyli tu głównie stricte będą się odbywały ich zawody.
Tak, turnieje klubowe cotygodniowe, tak.
Mhm. Czy planujecie jakieś współpracę z innymi klubami darterskimi spoza Opola i Opolszczyzny?
Jak najbardziej yy, chcielibyśmy nawiązać takie, takie yy, współpracę. Teraz za tydzień jedziemy yy, jako stowarzyszenie yy, na drużynowe Mistrzostwa yy, Śląska. Yy, Jest tam też Stowarzyszenie Śląski Steel i tam właśnie chcę porozmawiać o, o tak naprawdę dowiedzieć się, jak to wszystko wygląda od, od kuchni, żeby nawiązać współpracę z jak największą ilością klubów darterskich w Polsce. Odezwało się do nas również dużo sklepów darterskich, którzy by chcieli nawiązać z nami współpracę, także no wszystko w czasie na pewno będzie rozwiązane.
I jak twoim zdaniem wpłynie powstanie tego klubu na rozwój darterskiej społeczności tutaj na Opolszczyźnie i w Opolu? Czy to będzie, nie wiem, jakoś powiększy się może, czy...
Miłośników darta w Opolu jest naprawdę i na Opolszczyźnie jest, tak naprawdę w całej Polsce jest bardzo dużo i, i, i rośnie to w siłę. Z racji tego, że w tamtym lokalu było mniej miejsc, dużo osób nie przyjeżdżało, ponieważ był ścisk i tak trzeba było naprawdę trochę dłużej poczekać na mecz. Tutaj mamy szesnaście tarcz, także te mecze będą odbywać się, czy turnieje będą odbywać się szybciej, nie będzie tyle czekania na mecze i na pewno to wpłynie na, na większą frekwencję, czego byśmy sobie życzyli oczywiście, że wpłynie to na większą frekwencję na turniejach i nie tylko, bo w ciągu tygodnia również to będzie otwarte na treningi, na, na imprezy jakieś Naprawdę można dobrze połączyć grę w darta z jakąś imprezą okolicznościową na przykład.
A tak mniej więcej zarys godzin otwarcia? Od kiedy będzie otwarty, do której?
Na dzień dzisiejszy jeszcze nie jest to ustalone, ale wydaje mi się, że no, będzie to my koło szesnastej do dwudziestej drugiej, żeby tutaj też sąsiadom w ciągu tygodnia za bardzo nie uprzykrzać życia, aczkolwiek no jesteśmy tak naprawdę, no, w darta gra się cicho, prawda? Czasami ktoś krzyknie, jak się podekscytuje, że wygrał czy trafił, albo zdenerwuje oczywiście. No, ale są to sporadyczne przypadki.
Czy już teraz widzisz duże zainteresowanie ze strony mieszkańców Opola i Opolszczyzny oraz innych mediów?
Powiem tak, no wywiadów już trochę było, z czego jestem bardzo zadowolony, bo i Radio Opole, i Radio S K odezwał się, odezwała się te, też koleżanka z innego radia, telewizja, także wszystko wydaje mi się w ciągu przyszłego tygodnia będzie już zrealizowane. Jak na razie staramy się ogłaszać jak tylko możemy. Jeżeli już ruszymy z tym, to na pewno pójdzie to w szerszą społeczność. Wśród moich znajomych jest naprawdę bardzo duże poruszenie, że, że taki klub powstaje, z czego bardzo się cieszę.
A interakcje, nie wiem, z prawdopodobnymi przyszłymi e, graczami, nie wiem, typu rozdawanie ulotek albo takie coś?
Tutaj jesteśmy tak naprawdę w trakcie wszystkiego, w trakcie drukowania karnetów, w trakcie drukowania ulotek. Także jeżeli już będzie ustalony sztywny termin otwarcia, to już będziemy naprawdę ogłaszać to na sto procent.
A taka mniej więcej w tym wypadku cena takiego karnetu będzie wynosiła? Czy jeszcze nie ustalona jest?
Nieustalona, nieustalona jest jeszcze, na pewno to będzie przystępne, ponieważ chcielibyśmy, żeby ten klub, i tak naprawdę jesteśmy nastawieni na to, żeby ten klub zarabiał na siebie.
Mhm.
Żeby zarabiał na siebie, a że my, żebyśmy mieli po prostu gdzie grać i, i, i żeby to po prostu toczyło się, tak?
Jakie macie plany na najbliższe miesiące po otwarciu klubu? Jakieś już turnieje poza tym ze Stowarzyszenia Steel Dart oraz z klubu są w planach?
Na pewno będą ciężkie te miesiące, bo dużo pracy nas czeka.
Co sobotę będą turnieje ze stowarzyszenia. W tygodniu na pewno chcielibyśmy zorganizować taką mini ligę dla osób chętnych. No ale również będziemy tak naprawdę czekać na, na odzew ludzi i na ich propozycje, jak oni to widzą, ponieważ my jesteśmy tutaj dla ludzi, żeby to jakoś zagrało.
Gdzie widzisz ten klub za pięć lat? W sensie, no nie wiem, bo siedziba pewnie zostanie ta sama, ale nie wiem, że doczeka się ten klub mistrzostw, powiedzmy na przykład Polski, czy raczej ta, do takiej rangi to nie dojdziecie, bo nie ma aż na przykład tylu tablic.
No Mistrzostw Polski raczej nie, nie, nie będziemy tutaj w stanie zorganizować. To bardziej większe, większe lokale, więcej, więcej ilości tarcz tak naprawdę, to tylko o to chodzi. No ale gdzie widzę go za pięć lat? Widzę go w takim miejscu, gdzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, jeżeli powie mu się Max, to już będzie wiedziało, co to jest, z czym to się wiąże i, i, i że będzie wiedział, co to jest dart.
Kiedy sam po raz pierwszy dowiedziałeś się, co to dart i jak się dowiedziałeś?
W młodzieńczych, w młodzieńczych latach oczywiście coś tam się rzucało w tarczę, ale zapomniałem całkiem o tym. Tak naprawdę ja zacząłem grać półtorej roku temu. Wciągnął mnie w to dwu, dwie osoby tak naprawdę, Damian i, i Wojtek. I wydaje mi się, że dobrze mi idzie, yy, aczkolwiek ja czerpię z tego naprawdę dużą satysfakcję, nawet jak przegrywam. Yy, Naprawdę bardzo, bardzo yy, uczy to yy, koncentracji, ruchu ręki, a mnie jak najbardziej to odejmowania i dodawania, ponieważ na początku i mnożenia, dzielenia. Na początku było mi bardzo trudno, ale są tu naprawdę tak życzliwe osoby, że, że ja przyjechałem pierwszy raz na turniej wystraszony, a po pierwszym moim meczu, po pierwszym liczeniu ja już wiedziałem, że, że tak naprawdę to jest to, nie?
Jaki jest twój ulubiony zawodnik właśnie z tej dyscypliny?
Oj, ulubiony zawodnik. Nie wiem, mam ulubionego zawodnika, ale to chyba większość z nich to jest Nathan Aspinall. Yy, Bardzo podoba mi się jego podejście do darta, do tego jak rzuca, no i oczywiście w co rzuca.
No i jakie emocje towarzyszą Ci przed otwarciem tego klubu?
Jakie emocje? Jestem szczęśliwy, że naprawdę do tego doszło, że, że zrealizowaliśmy to, naprawdę włożyliśmy tutaj ogrom pracy. Ogrom pracy, ale to nie tylko oczywiście praca. Tutaj mamy życzliwe osoby, które no nie mogły być fizycznie z nami, ale pomagały jak tylko mogą, typu materiały budowlane, typu sprzątanie, typu tak naprawdę no, wyłożeniem tych pieniążków, no ponieważ no, wiadomo, że to wynajęcie takiego lokalu, remont tego lokalu, wyposażenie tego lokalu to naprawdę nie są małe sumy. No i co, i tutaj bardzo dziękuję tym osobom.
Czy planujecie jakieś współpracę, ale powiedzmy z innymi klubami sportowymi, ale spoza dyscypliny, jaką jest dart?
Ja tu, jako kibic Odry Opole oczywiście chciałbym tutaj, widzę tutaj i na pewno to będzie taki kącik kibica Odry Opole, czyli koszulki, szaliki, gadżety Odry Opole, ponieważ kibicuję tej drużynie i, i, i wydaje mi się, jestem pewien, że, że musi tutaj być kącik tej drużyny.
I na koniec, jak byś zachęcił osobę, która nigdy nie rzucała w darta taką lotką, żeby przyszła właśnie do twojego klubu?
Jakbym zachęcił? Powiem tak, gra w darta uczy bardzo dużo. Od odejmowania, tak jak mówiłem, do mnożenia, dzielenia, dodawania, uczy koncentracji, uczy opanowania, spokoju, zachowania się podczas stresu, ponieważ jest ten stres, że trzeba naprawdę trafić w ten cel. To oczywiście no, nie, wszystko przychodzi z biegiem czasu, z biegiem trenowania, także no, trening jest gdzie trenować. Zapraszam serdecznie. Chcielibyśmy również wyjść z dartem, żeby pokazać, co to jest, jak to jest. Chcielibyśmy porozmawiać z dyrektorami szkół, żeby na przykład zrobić lekcję wychowawczą, czy na przykład lekcję W F u.
czy wyjść do, wejść do szkół tak naprawdę z tarczą, pokazać, co to jest, złożyć swoją własną lotkę, oddać parę rzutów, a później zaprosić ich do nas. Tak naprawdę to jest sport, tak, czyli W F jak najbardziej tutaj od czasu do czasu można zorganizować.
Bardzo dziękuję i życzę powodzenia.
Dziękuję również.